Tu, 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 tu. <laughs> Ciekawe, co tam na kompie u mnie jest. Hmm. Może sobie zobaczę mm, Hromowy. Hmm. sto subów? Co? Siema, tu Hromowy. Dzisiaj sobie nagramy taki filmik. Nie wiem, co wy zrobiliście. Dobiłem sto subskrypcji. To jest mega. Dla mnie, nie no, mega nie. To jest nawet duży próg subskrypcji. A więc kto subika nie zostawił z dzwoneczkiem, to jest po prostu... Lubię każdego widza. A więc dziękuję Wam za sto subskrypcji. A więc macie tutaj przycisk subskrypcji, kliknijcie go o tam na dole. No i zostawcie jeszcze łapeczkę w górę. No. I specjal to właśnie to. Uwaga, specjal na tysiąc subów. To będzie, uwaga, specjal na tysiąc subów to będzie rozbijam sobie na łbie pięć jajek. pięć jajek aż. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, nie? No. Więc będzie przerąbany specjal na tysiąc subów. Oczywiście jeszcze no mam, mam bana na live'y. Już to było od pięciu miesięcy. No. Yy, no i co? Dziękuję naprawdę Wam za te sto subów. No. Zostawajcie ze mną. Możecie też wbić na mojego Twitcha, który też będzie link w opisie. O, jeszcze będziecie mieli link do mojego kolegi, któremu rob-, zrobiłem grafiki i on mnie wypromował. I miałem sto subskrypcji. A więc serduszko dla Ciebie. Desi dwadzieścia trzy. Serduszko. Desi dwadzieścia trzy, jak to oglądasz. A więc dziękuję Wam za sto subów. Macie tutaj przycisk subskrypcji, kliknijcie go o tam na dole. Jeszcze nie zostaw-, z-, z-, zostawcie lajkacza pod filmem. Wpadajcie do Deziego na kanał, też macie w opisie. No i co? No. Macie też mojego Twitcha w opisie, tam są czasem live'y, ale na tym laptopie to no co ja zrobię, no będą lagi strasznie, będę miał sześćdziesiąt F P S. Więc dziękuję Wam za ten filmik, dziękuję za sto subów, a więc no i co, ja kończę. Siemanko.